W dzisiejszym odcinku myjemy elewację pod malowanie. Niestety liczne pęknięcia i jej ogólny stan wskazuje na to, że do niczego innego się nie nadaje. Korzystamy z podnośnika, płynów Tenzi i myjki Dibo. Jak myślicie, dlaczego tynk tak popękał? Dajcie znać w komentarzu. I jak zwykle nie obyło się bez wtop, dlatego oglądajcie do samego końca. Ej, nie włączyłem sobie myjki! Jesteśmy zwolnieni tutaj z efektu, to znaczy pan powiedział, jak umyjecie, tak będzie. <laughs> No nie, z przodu mamy słońce. Hej, witam was, tutaj Dominik. Dzisiaj będziemy sobie myli elewację i powiem szczerze, lekko się jej obawiam. Dlaczego? Ponieważ jest w stanie agonalnym. Cała popękana, dodatkowo mamy jeszcze jakieś dziwne ślady. Zobaczycie za sekundkę, jak to wygląda z bliska. Na ten moment jedziemy na balkon. No i klasyka gatunku, czyli płyn. A jak płyn, to Tenzi Apc. Ok, spłukujemy i jedziemy sobie dalej. Tak, żeby nie został tutaj żaden płyn. Ok, wypłukujemy sobie wszystko. I najważniejsze, jeżeli myjemy jedną ścianę, to dobrze jest spłukać winkiel, bo czasami niestety, ale zostaje taki delikatny ślad. Możemy się złapać i jedziemy na dół. No i zobaczcie, gościu już wie, że ma jechać, <laughs> więc spoko. Patrzcie, jakie pęknięcie. No jest nieźle.
Tutaj najlepszy przykład na to, jakiego efektu możemy się spodziewać. Wnęki gotowe, więc została nam no, tylko i aż cała ściana. Od szczytu do samego dołu. Ej, nie włączyłem sobie myjki. Kluczykiem czekasz jakieś 10 sekund i na full. Ale ze mnie dzban. <laughs> Jezus. Mam nadzieję, że gość mi to włączy. Tak, no. <laughs> Mamy to. <laughs> Jezus, a spoko. Dobrze się zaczyna. Wiesz co, jeszcze wodę trzeba włączyć. Chyba. A zobacz, czy woda leci. Ale w sensie w wężu, w tym zielonym. Okej. <laughs> Myjemy elewację.
Powiem szczerze, tego momentu się mega boję, no bo niestety elewacja jest spękana i na tyle dużo jest tam wody, że na tym łączeniu tego pęknięcia już pojawił się mech, więc no szok. Widzicie, tata z synem sobie oglądają, widownia cały czas. Jedziemy, kawałeczek umyłem, więc powinno być ok. Elegancko wyszło. Jak już to nie odleciało, to znaczy, że będzie dobrze, ale patrzcie. Jest jak jest.